Witajcie na kanale Inna Strona Instruktażu. Chcieliśmy Was zaprosić do oglądania naszych materiałów. Najprawdopodobniej gdzieś tu lub tu pojawią się skróty filmowe z tego, co robimy. Zazwyczaj prowadzimy materiały z zakresu sztuki przetrwania, jak i self-defense i tym podobnych rzeczy. Mamy nadzieję, że czytając ze zrozumieniem tytuły naszych filmów, wyciągniecie z tego jakieś wnioski. Materiały staramy się dla Was robić coraz bardziej profesjonalne. Czasami nam nie wychodzi, czasami wprowadzamy dużo różnych śmiesznych udziwnień, bo jesteśmy ludźmi. Jeśli chcecie, żebyśmy się dalej rozwijali, podrzucajcie nam tematy po prostu, jakby to powiedzieć, w filmach, w komentarzach. Dodatkowo łapka w górę i subskrypcja to nam bardzo dużo daje, pozwala nam się rozwijać. I co za tym idzie, będzie powstawało dla Was więcej profesjonalnych materiałów. Co mógłbym jeszcze powiedzieć? Patrząc na nasz kanał, znajdziecie na naszym kanale filmy z zakresu psychika przetrwania. Czyli najważniejsze rzeczy związane z naszym przetrwaniem znajdują się tu w głowie. Znajdziecie też nowy temat typowo dla ludzi z urbexu. Nawet chamy teraz po lesie jeżdżą. Masakra. Będzie temat dla ludzi z urbexu. Jak przygotować się do waszej eksploracji tak, że jakby coś wam się stało, żebyście wy mogli przetrwać. Bo my wiemy, co mamy zrobić. Większość naszych materiałów jest też stworzona tak zwaną poglądowa. Czyli ostatnio spotkaliśmy się z taką krytyką ala, jakby to powiedzieć, dlaczego zagotowujecie wodę w prezerwatywie, a później przelewacie do kubka. Już, drogi widzu, tobie tłumaczę. Pokazujemy, że jeśli nie mamy nic, możemy zagotować tą wodę w prezerwatywie. Wiadomo, że później przelejemy to do jakiegoś drewnianego naczynka, które sami sobie zrobimy. Tak samo zagotujemy w plastikowej butelce i też, drogi widzu, się zapytasz, dlaczego gotujecie w plastikowej butelce. Tytuł filmu mówi awaryjne metody podgrzewania wody. Tak samo dziękujemy Wam bardzo za to, że na naszym kanale kulinaria Wam się podobają, bo spotkaliśmy się z tym, że bardzo dużo osób lubi, jak gotujemy i to jest całkiem fajne. Dlatego oglądajcie, łapki w górę, subskrypcja, a my postaramy się dla Was zrobić jak najbardziej bombowe materiały z różnego rodzaju przedsięwzięć. Trzymajcie się.